Krok drugi. Odpuść walkę. Skąd bierze się w nas taka potrzeba zwalczania symptomów, objawów choroby? Jest to też po części naturalne, że to, czego nie znamy, to, czego mózg nie zna, jest dla niego nowe, tego będzie próbował też się pozbyć i usunąć, po prostu żeby nas ochronić. Ale przede wszystkim to, jak my traktujemy nasze ciało, to jak podchodzimy do siebie w momencie, kiedy chorujemy, tak? Czyli kiedy właśnie pojawia się ta faza regeneracji i czy jakiekolwiek symptomy w naszym ciele, to wynieśliśmy bardzo wcześnie, czyli z naszego dzieciństwa, z naszego domu rodzinnego, bo to właśnie tam, poprzez obserwację tego, jak zachowywali się nasi rodzice, my nauczyliśmy się, jak podchodzi się w tym momencie do ciała, czyli to, jak mama traktowała siebie i swoje ciało, kiedy chorowała, ale też ważne było to, jak reagowali nasi rodzice, kiedy my chorowaliśmy, czyli jak zachowywali się, bo to jest ważniejsze, jakie podejmowali działania i czy też te działania były bardziej takie oparte właśnie na takim wewnętrznym spokoju, czy tam był spokój i zaufanie do ciała, do tego procesu, czy jednak był tam lęk, zwątpienie, a może nawet i panika. Bo wtedy my, obserwując ich zachowanie, uczyliśmy się właśnie tego podejścia. Jest to oczywiście też bardzo znowu normalne, bo, że nikt wcześniej jakby nie wiedział, jak czyta, jak, jak właśnie komunikować się z ciałem, więc ten lęk był nam przekazywany z pokolenia na pokolenie. My byliśmy uczeni, żeby bać się naszego ciała, żeby bać się tego, co jest z nim związane, żeby bać się tych symptomów, które się pojawiają, tych objawów. Dlatego, że po, po prostu nikt też nie wiedział, jak je odczytywać. I tak jak powiedziałam, to co nieznane, po prostu my traktujemy jako zagrożenie. Więc jest to też po prostu zrozumiałe, że nikt po prostu wcześniej nie mógł ci pokazać, że ciału można zaufać, że ono wie, jak wrócić do równowagi. Tak? Raczej było to zawsze oparte na tym, aby szybko się czegoś pozbyć, zwalczyć. I nadal później, kiedy dorastamy, to jest to w nas utrwalane. Jest to ta, to programowanie nadal, nadal nam wbijane. Dużo obserwuję takiego języka walki w naszym społeczeństwie, chociażby poprzez to, że jest to nam serwowane bardzo często w reklamach, tak? Tam się zwalcza symptomy, obja- objawy choroby, nie um, szuka się tej, tego jakby dlaczego, skąd się pojawiły, tylko to jest wszystko oparte na zwalczaniu. Cały system medyczny jest oparty na walce z chorobą, na próbie szybkiego pozbycia się, usunięcia symptomów. I to my każdego dnia mamy właśnie utrwalane, to jest nasze właśnie to programowanie, które do nas płynie, to jest ta, ta wiadomość, którą właśnie my słyszymy cały czas wokół nas, więc nic dziwnego, że też później my właśnie zaczynamy jakby to przyjmować jako taki kierunek, tak? Jako takie nastawienie, że tak się właśnie podchodzi do ciała, do choroby. Jest właśnie, mówię, my byliśmy uczeni, żeby się ciała bać, żeby się bać tego, co się z nim dzieje, a nie żeby się z nim komunikować, żeby może zacząć się dopytywać, a dlaczego coś się pojawiło w moim ciele, skąd to się wzięło, dlaczego akurat teraz? Um, I my cały czas właśnie też kierujemy do siebie taki język walki, wręcz nawet bym powiedziała, że jest to taki język wojny, którym my się posługujemy często na co dzień. Dużo w nim jest takiej właśnie agresji skierowanej do nas samych. My walczymy o własne życie, walczymy o związki, walczymy o zdrowie, walczymy z rakiem i dużo właśnie jest tej, tej walki niestety nadal. Już zaczyna coś się coraz bardziej też zmieniać, również właśnie w tym otoczeniu medycznym, ale nadal, nadal to nastawienie jest bardziej niestety skierowane na, no, na pozbywanie się, na usuwanie, na tłamszenie e, symptomów, objawów i na walkę właśnie z chorobą. I bardzo, bardzo ważne jest, żebyśmy sobie to właśnie uświadomili. To jest ten pierwszy krok, żeby zdać sobie w ogóle sprawę, czy my operujemy właśnie w takiej energii, bo wtedy dopiero będziemy mogli podjąć decyzję i pójść w nowym kierunku, że pod walką najczęściej jest schowany lęk, tak? I dlatego właśnie mówię, bardzo ważne jest sobie to uświadomić, żeby w ogóle zmienić, żeby podjąć zmianę. Ale o lęku już znowu rozwinę ten temat w kolejnym nagraniu.